Ale dzisiaj muszę od, rozpocząć od czegoś innego. W Polsce nie tylko dzieje się wiele innych złych rzeczy, w tym wspomniane już tutaj zatrzymanie planów rozwojowych, także tych lokalnych. Dzieją się także straszne rzeczy, jeżeli chodzi o niszczenie polskiej demokracji, polskiej praworządności. Właściwie dzisiaj w Polsce nie obowiązuje prawo. Ale jeżeli jestem dzisiaj smutny, jeżeli ten dzień wczorajszy i dzisiejszy to są smutne i jednocześnie ważne dni, to dlatego, że mamy pierwszą ofiarę śmiertelną tych działań. Jest nią świętej pamięci Barbara Skrzypek. Osoba rzeczywiście niezwykła, osoba, która pracowała z naszą formacją, także ze mną, bezpośrednio ze mną przez trzydzieści lat i wniosła ogromną ilość swojej pracy, swojej umiejętności, niezwykłej umiejętności w sferze swojego zawodu, z wykształcenia była archiwistą, ale także w tej szerszej sferze kontaktu z ludźmi, organizowania tego wszystkiego, co formacja polityczna musi organizować. Była, jak to mówiłem, może ktoś z Państwa słyszał w telewizji, swego rodzaju geniuszem w swoim zawodzie. Była chodzącym porządkiem, a nie wszyscy w partii są chodzącym porządkiem na czele ze mną. I to, że ta partia funkcjonowała, że zawsze były pełne archiwa, że u nas był porządek, że po działalności tej pierwszej partii, która poprzedzała Prawo i Sprawiedliwość, Porozumienia Centrum, pozostała cała biblioteka, nie tylko jak po niektórych innych partiach ledwie jedna książka z dokumentami, to właśnie jej zasługa. Strasznie mi jej żal, sądzę, że wielu, wielu innych ludziom także strasznie jej żal, bo potrafiła być miła, ciepła, dobra, a jednocześnie niebywale sprawna, niebywale pracowita, niebywale dzielna. I padła ofiarą łotrów. Łotrów, którzy doprowadzili do jej śmierci. Chcę to jasno powiedzieć. Oni dzisiaj się próbują bronić, oni dzisiaj próbują straszyć, ale my się nie przestraszymy.
I to chciałem powiedzieć z całą siłą.